Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony ja, a dzisiaj lecimy z kolejnym odcinkiem naszego poradnika YouTube'a. Drugi odcinek, jesteśmy na naszym kanale Dobre Poradnikowe. W kanał nic się nie zmieniło od ostatniego odcinka, więc lecimy z kolejnym jakby tematem. Dzisiejszy temat jest dość krótki i naprawdę prosty. Od kolejnego odcinka zaczniemy coś bardziej zaawansowanego, ale nie możemy z niczym ruszyć, jeżeli nie mamy zrobionego tego tematu, czyli mowa tutaj o estetyce naszego kanału, czyli szacie graficznej naszego kanału, co jest bardzo ważnym elementem promowania naszego kanału, pokazywania pierwszego dobrego wrażenia na temat naszego kanału. Grafika kanału jest naprawdę bardzo ważna i mówi o autorze kanału, więc jeżeli grafikę kanału mamy dobrą, to zdecydowanie zachęcamy widza do częstego powrotu na nasz kanał, co ogólnie jakby no, jeżeli widzimy kanał, który ma rzeczywiście fajną grafikę, no to mówimy, że no podświadomie już ten kanał jakby zyskuje w naszych oczach, tak? A jeżeli mamy taki kanał bez grafiki albo z taką strasznie słabą, no to oczywiście automatycznie taki kanał u nas traci w oczach gdzieś tam, więc naprawdę warto się nad tym skupić, poświęcić trochę czasu na to, zwłaszcza że nie trzeba być grafikiem, ani nie trzeba mieć jakiegoś kontaktu z grafikiem, żeby wykonać w miarę dobrą, estetyczną grafikę na nasz kanał, dlatego że w internecie jest mnóstwo takich schematów graficznych dostępnych darmowo do edytacji, więc można przerobić taki standardowy schemat graficzny na taki, który będzie, nie wiem, naszym logiem czy banerem. No i oczywiście, tak jak zawsze tutaj Was uczyłem w tej serii, zaczynamy od góry, czyli pierwszym mamy tutaj grafikę, jest to nasz avatar. I jakby nad awatarem warto posiedzieć troszeczkę dłużej, dlatego że avatar to taka nasza wizytówka główna, takie no po prostu logo. Avatar nie powinien być takim schematem graficznym, który możemy pobrać z internetu, to powinno być coś oryginalnego, coś co wiąże się tylko i wyłącznie z naszym kanałem, taka nasza wizytówka, która się nie powtarza, coś niepowtarzalnego, więc warto jakby w avatar zainwestować trochę naszego czasu, zrobić coś oryginalnego lub zamówić rzeczywiście oryginalną pracę jakiegoś grafika. Jednak jeżeli nie mamy pieniędzy, czasu na coś takiego i jakby no nie potrafimy nic zrobić, jeżeli chodzi o grafikę, no to na sam początek możemy po prostu użyć takiego schematu graficznego, co ja zrobiłem w tym odcinku. W tym odcinku będę używał tylko właśnie na szybko przerobionych schematów graficznych, nawet bez jakichś tam specjalnych czcionek, które fajnie wyglądają, dlatego że na szybko to robiłem. Oczywiście, jeżeli pobierzecie sobie schemat graficzny dostępny w internecie, no to możecie go o wiele lepiej przerobić niż te, które będziecie widzieć w dzisiejszym odcinku, dlatego że ja to robiłem zdecydowanie na szybko. Zaczynamy bez Bez zbędnego przedłużania od awataru. Klikamy oczywiście edytuj, czekamy, aż nas przeniesie i klikamy prześlij zdjęcie. No i teraz wybieramy nasz awatar, który chcemy mieć na kanale. Ja tutaj sobie przerobiłem już taki schemat graficzny na poradnik łysy. No i klikamy oczywiście otwórz, czekamy, aż nam się ten awatar załaduje tutaj. Ok, nasz awatar się załadował, jeżeli wszystko jest ok, klikamy oczywiście gotowe. No i teraz nam się zapisuje już nasz awatar. Oczywiście zapisał się, poradnik łysy działa, możemy tą podzakładkę, właściwie zakładkę zamknąć, wracamy do naszego głównego kanału i odświeżamy stronę. Możliwe, że na razie nie będziecie widzieć tego awataru, po prostu dlatego, że on się aktualizuje tam gdzieś tam w systemie właśnie YouTube'a, Google i tak dalej, więc troszeczkę można poczekać na to, aż ten awatar się zaktualizuje i będzie tutaj widoczny. Może to potrwać nawet do kilku dni, więc tutaj jakby nie martwcie się o to, że jeżeli zaktualizujecie sobie awatar i normalnie tutaj będzie pokazane, że macie go zaktualizowanego, to nie martwcie się, że jeszcze na głównym kanale go nie widać, to powinno się zmienić na przestrzeni kilku dni, maksymalnie kilku dni, zazwyczaj kilku godzin. Lecimy z kolejną rzeczą do edytacji naszej graficznej, czyli z dodaniem grafiki kanału, czyli naszego baneru kanału, który także jest jakby największą i chyba najbardziej główną grafiką naszego kanału, taką większą wizytówką, takim rozwinięciem awataru, powiedzmy. No oczywiście jeżeli wchodzimy na kanał jakiegoś youtubera, no to z automatu widzimy właśnie ten banner, więc ten banner powinien jakoś wyglądać, jakoś estetycznie, ładnie prezentować nasz kanał, by po prostu on fajnie współgrał z naszymi filmami, z naszym kanałem i zachęcał do zostania po prostu dłużej na naszym kanale, więc dodajemy taki awatar, banner, znaczy oczywiście, tak jak mówię, ja w wszystkich przypadkach użyłem takiego właśnie schematu graficznego, o którym tutaj mówię, i przez co to nie jest jakieś tam piękne, dlatego że jakby nie skupiałem się na przerabianiu tego schematu graficznego, tylko na szybko chciałem coś zrobić, żebyście widzieli, jak to wygląda, więc jakby tutaj nie skupiałem się na dobrym przerabianiu tych schematów graficznych, żeby to jakoś fajnie wyglądało, tylko żeby wam to po prostu zaprezentować. Wy oczywiście możecie nad czymś takim dłużej posiedzieć, żeby to ładniej wyglądało, może znacie się na grafice i potraficie zrobić coś o wiele lepszego, oryginalnego przede wszystkim, lub nie wiem, znacie jakiegoś grafika lub macie kontakt z jakimś grafikiem, który wykonałby dla was taką grafikę, wtedy naprawdę to może wyglądać o wiele lepiej. Ja na szybko przerabiałem jakieś tam proste schematy graficzne, więc to nie musi jakoś mega fajnie wyglądać, bo ja wam tylko pokazuję, jakby mogło to wyglądać, tak po prostu, żebyście widzieli, jak to się ogólnie prezentuje, co wy możecie zrobić właściwie nie mając żadnych umiejętności. Coś takiego można o wiele lepiej przerobić. Tutaj no powinienem coś dodać, ten awatar, ten banner znaczy jest dość pusty, powinienem coś tutaj jeszcze dodać, dorobić, przemienić.
Nie wygląda to najlepiej, ale tak jak mówię, robiłem to na szybko, więc to jest jakby taki detal. Wy oczywiście możecie zrobić coś zdecydowanie lepszego. W internecie znajdziecie mnóstwo takich schematów graficznych, więc myślę, że z grafiką nie powinno być problemów, a problem właśnie jest taki, że bardzo dużo porcji youtuberów ma albo nie ma w ogóle grafiki, albo ma bardzo taką słabą, schematyczną, nieestetyczną, nad czym warto naprawdę popracować, bo to jest nasza graficzna wizytówka. My żyjemy w czasach, w których większość osób patrzy właśnie na obrazki, więc to obrazki powinny przemawiać do widza, a nie na przykład, nie wiem, tekst czy coś takiego. To jest jakby wartość drugorzędna, ta pierwszorzędna wartość to właśnie grafika, obrazki. Lecimy dalej, dalej mamy nasze filmy, czyli oczywiście miniaturka naszych filmów. Zatrzymujemy film, wchodzimy w informacje i ustawienia o naszym filmie, no i tutaj dodajemy miniaturkę. I teraz jedna kwestia, żeby dodać miniaturkę, wasz kanał musi być zweryfikowany, czyli jeżeli wejdziecie sobie tutaj w kanał, musi być on zweryfikowany. Jeżeli nie macie zweryfikowanego, no to tutaj będzie taki przycisk, klikniecie sobie, potwierdzicie numer telefonu i wasz kanał będzie zweryfikowany. Wtedy odblokują wam się tutaj nowe funkcje, będziecie mogli przesyłać filmy dłuższe niż 15 minut i dodawać chociażby miniaturki, a także kilka innych rzeczy, które tutaj się wam zmienią, odblokują właśnie w tym tutaj miejscu, w tych kafelkach. O tym na razie nie będę mówił, dlatego że tutaj jakby do grafiki mało to się ma, po prostu daje to możliwość dodawania miniaturek do naszych filmów. Klikamy, żeby dodać niestandardową miniaturkę i tutaj musicie pamiętać, że rozmiar pliku graficznego, który przesyłamy tutaj, nie może przekraczać 2 MB, więc warto o tym pamiętać. Więc jeżeli macie jakiś błąd podczas przesyłania miniaturki, no to prawdopodobnie dlatego, że wasza miniaturka waży za dużo. Dobra, klikamy, żeby przesłać, wybieramy naszą miniaturkę. Oczywiście ja tą miniaturkę gdzieś tam pobrałem z internetu, z Google'a, więc jakby no to jest tylko tak, żeby wam pokazać, jak to wygląda, jak takie rzeczy się dodaje i że jest to dość ważne. Oczywiście wy powinniście robić coś lepszego, powinniście także znaleźć gdzieś tam w internecie, jeżeli nie znacie się na grafice, ani nie znacie jakiegoś grafika, ani nie macie pieniędzy na grafikę, no to na pewno w internecie także znajdziecie jakieś schematy graficzne dla miniaturek do różnych filmów. Użyję sobie takiego przykładowego, który pobrałem z internetu, co jest to, no, nie jest to najlepsze, nie wygląda to najlepiej. Na pewno tutaj ktoś by mógł się przyczepić, że może od kogoś skopiowałem, więc no to miniaturkę tylko dodaję na potrzeby tego materiału. Wy powinniście jednak poświęcić więcej czasu, nie pobierać gotowców z internetu, tylko jeżeli już nie macie jakichś specjalnych umiejętności graficznych ani kontaktu z grafikiem, powinniście jednak pobrać taki schemat graficzny, ale go jakoś fajnie przerobić, żeby to wyglądało chociaż trochę oryginalnie i trochę estetycznie. Zapisujemy oczywiście zmiany, jeżeli nasza miniaturka tutaj się prześle, nasze zmiany są zapisywane, czekamy chwilę, aż się zapiszą i wracamy na stronę główną naszego kanału, żeby zobaczyć efekt końcowy. No jak widać, tutaj jest mały problem na YouTubie z miniaturkami, dlatego że powinno miniaturki się przesyłać, zanim jeszcze opublikujemy film. Jeżeli jeszcze nie opublikowaliśmy filmu, a miniaturkę zmieniliśmy, to mogą pojawić się takie problemy jak w przypadku awataru, czyli do kilku dni może się taka miniaturka nie zaktualizować. Jeżeli wejdziemy sobie tutaj w Informacje, no to widzimy, że tutaj ta miniaturka jest, więc nie ma problemu. Jeżeli tutaj miniaturka jest, to znaczy, że YouTube ją ładuje i w przeciągu maksymalnie kilku dni ona już powinna być zaktualizowana dokładnie wszędzie i na stronie głównej powinniście ją widzieć. Więc jeżeli przesyłacie miniaturkę, no to powinniście to robić, zanim jeszcze opublikujecie film. Taka moja rada, bo później po prostu to się przedłuża i są problemy. Jest jeszcze jedna rzecz graficzna, którą powinniśmy na samym początku zrobić, czyli wejście w zakładkę tutaj kanał. Oczywiście do tego całego panelu przechodzimy, klikając Studio Twórców czy Menadżer filmów, przepraszam. Menadżer filmów, które znajduje się tutaj, klikamy to. No i pojawiamy się tutaj w Studiu Twórców, następnie klikamy zakładkę kanał, czekamy, aż nam się załaduje i następnie klikamy pod zakładkę elementy marki. I tutaj jest ostatnia rzecz graficzna, którą powinniśmy dodać na samym starcie, czyli znak wodny, który będzie pojawiał się w rogu na każdym naszym filmie. Taki znak wodny może być czymkolwiek, może być to jakąś grafiką, którą chcemy dodawać jako znak wodny na naszych filmach, czy może po prostu to być nasz avatar, czy jakiś inny avatar, nowsza wersja awataru, inna wersja awataru, cokolwiek, co chcemy tutaj dodać, taki po prostu mały znak wodny w rogu naszego odtwarzacza YouTube'a. Ja sobie wybiorę po prostu na mój avatar. Oczywiście jakby znak wodny jest dość opcjonalną funkcją na YouTubie i to zależy od nas zupełnie, czy chcemy coś takiego dodać, czy też nie. No jednak ja bym zachęcał do dodawania czegoś takiego, bo to jest gdzieś tam taki malutki detal. Klikamy zapisz, jeżeli dodaliśmy już taki znak wodny, który nas interesuje i czekamy, aż nam się wszystko załaduje. No i pojawia nam się informacja, że twój znak wodny został zaktualizowany, został przesłany. Klikamy zapisz oczywiście i czekamy, aż nam się wszystko uruchomi. No i teraz mamy tutaj konfigurację właśnie znaku wodnego. Możemy wybrać, że ten znak wodny ma się pojawiać tylko i wyłącznie na końcu naszego filmu, czyli przy ostatnim tam, ostatniej, nie wiem, 10% filmu. Możemy wybrać, że ten znak wodny będzie pojawiał się w jakimś określonym czasie. Możemy wybrać sobie, że od tej minuty, od tej sekundy się pojawia nasz znak wodny, no ale także możemy wybrać, że przez cały film znajduje się ten znak wodny. Oczywiście standardowo w prawym dolnym rogu naszego odtwarzacza YouTube'a. Ja stosuję właśnie cały film, tutaj tą opcję, więc w tym przypadku także taką opcję zastosuję po prostu i taką opcję wybiorę i zaktualizuję tutaj. Jeżeli już to zrobiliśmy, to przechodzimy do menadżera filmów i możemy sprawdzić, jak to wygląda, wchodząc na nasz film. Zatrzymamy sobie na szybko, ja włączę sobie, proszę mi tutaj włączyć adnotację, mam włączoną adnotację. A, no już się pojawi. O, tutaj to właśnie minus jest tego, że ja przesłałem ten film, który trwa jedną sekundę i to jest gdzieś tam problem, żeby go zatrzymać. Dobra, zatrzymaliśmy. No i my, jak widać, tutaj w rogu nam się pojawia ten znak wodny.
Ten znak wodny może być różnych rozmiarów, może to być różna grafika, może to być grafika bez tła, jakaś, nie wiem, zupełnie, no na pewno gdzieś tam u niektórych youtuberów spotkaliście się z takim znakiem wodnym w rogu, chociażby na moim kanale coś takiego się pojawia, teraz możecie zerknąć sobie. Oczywiście ten znak wodny jest widoczny tylko i wyłącznie wtedy, gdy macie włączone adnotacje. Jeżeli macie wyłączone adnotacje, to czegoś takiego nie widać. Mogę tutaj wam pokazać, jak wyłączę sobie adnotację, to tego nie ma, a jak włączę, to to się pojawia, więc musicie mieć włączone adnotacje, żeby było widać ten znak wodny i możecie w tej chwili właściwie zobaczyć sobie, co ja tam mam, co ja mam właśnie na tym kanale. Mam taki przycisk subskrybuj. Właściwie jeżeli o niego chodzi, dużo osób się pyta o niego, więc tutaj rozwiązanie, można taki też grafikę subskrybuj sobie przesłać jako znak wodny i będziecie mieli taką ikonkę, jak chociażby ja mam. Oczywiście to może być zupełnie inna ikonka, tak jak tutaj mówię. Tutaj do wyboru, do koloru możecie wybrać co tylko chcecie. Jak widać, dużo nam się tutaj nie zaktualizowało, ale w przeciągu maksymalnie kilku dni nasz avatar powinien się wszędzie już zmienić w bazach jakby YouTube'a i Google'a, a także nasza miniaturka naszego pierwszego filmu. Co do miniaturki pierwszego filmu, pamiętajcie o tym, żeby przesyłać ją przed opublikowaniem danego materiału, bo wtedy po prostu to wszystko się przedłuża. To by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że on Wam się spodobał i mam nadzieję, że jeżeli zastosujecie moje rady w tym odcinku, to Wasz kanał zyska trochę popularności, zyska trochę dobrej opinii. Myślę, że tak, dlatego że szata graficzna naszego kanału jest naprawdę bardzo ważnym elementem całego naszego kanału. Dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku na naszym kanale. Yo!